Dzień dobry Państwu. Chciałbym zaprezentować panu, Państwu wybitnego o, o człowieka zasłużonego dla Słowian, bliskiego współpracownika Janusza Bieszka, którego pozdrawiamy z południa Polski i z gospodarstwa rolnego Waldemara Wróżka, tłumacza Wielkiej Księgi Wed Słowiańsko-Aryjskiej, który polecamy do zakupu. Panie Waldku, prowadzi Pan wzorowe gospodarstwo rolne na południu Polski. To jest gospodarstwo ekologiczne?
No nie jest ekologiczne, ale jako ekologiczny jest prowadzony.
Aha, czyli, czyli ma Pan lepszy produkt od tych, tych certyfikowanych.
Tak. Bez certyfikatu, ale ekologiczne wszystko.
Bez certyfikatu. Wiem, mogę poświadczyć, bo piłem tu fantastyczne mleko, jadłem tutaj masło, więc jest to wybitny produkt polskiego rolnika, ale chciałbym Państwu powiedzieć, że to dzieło jest wybitniejsze od tego mleka, od tego masła, ponieważ daje nam tysiąc sto, przeszło tysiąc stron prawdy. Panie Waldku, jak doszło do tego, że Pan zaczął to się zajmować tymi sprawami Słowian?
Słowiaństwem interesowałem się historią od zawsze, odkąd pamiętam. Początkowo kroniki czytałem, a później tak przez internet zapoznałem się z kroniką Prokosza na Merkuriuszu Polskim, później wykłady Pawła Szydłowskiego, no i książki Janusza Bieszka i między właśnie w książkach Janusza Bieszka przeczytałem o Wedach słowiańsko-aryjskich i się zainteresowałem tym. Dotarłem na internecie, znalazłem wydania rosyjskie, no i postanowiłem przetłumaczyć.
Jak się układała Pańska współpraca z, z panem Januszem Bieszkiem? Przypomnę, że dla tych, którzy nie znają, to jest najwybitniejsza postać, jeżeli chodzi o ikonografię prawdy o Słowianach. Wszystkie materiały, które udostępnił pan Bieszk, są materiałami prawdziwymi, niepodważonymi. Nie są to opinie, jak tutaj wielu osobom wydaje się, że poznali prawdę, a tak naprawdę należy sięgnąć do materiałów źródłowych i właściwie się zapoznać z nimi, a nie tworzyć swojej własnej historii. Jak ta współpraca się zaczęła, panie Waldku?
Współpraca się zaczęła po wydaniu trzeciej książki lechickiej pana Bieszka, Królowie Lechii i Lechici w dziejach, i właśnie pod wywiadem, który przeprowadził z nim Edi Słowianin, napisałem komentarz i zwróciłem uwagę, że mam kronikę Prokosza w wersji łacińskiej, znalazłem na internecie. Podałem maila i pan Janusz odpisał i tak stopniowo przesyłałem mu różne materiały, rekonstrukcję kroniki Miorsza. Później zrobiłem też na jego prośbę rekonstrukcję kroniki Mateusza Cholewy i tak później kolejne, kolejne teksty podsyłałem. I współpracowałem już przy wszystkich jego kolejnych książkach, co zwieńczyliśmy wydaniem książki Monety, Statery, Medale Królestwa Lechii.
Dziękuję, panie Waldku. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich rodaków, Słowian, Lechitów, wszystkich ludzi dobrej woli i pragniemy zarekomendować tą, to wybitne dzieło właściwie, które pan Waldemar Wróżek nam tutaj udostępnił w języku polskim. Dziękujemy panu, panie Waldku, i zachęcamy do zakupu.
Dziękuję.